Zacznijmy od wyznaczenia łącznej liczby pracowników, którzy wykonali wadliwe detale. Liczby potrzebne do tego rozwiązania odczytujemy z diagramu słupkowego, który widzimy w zbiorze zadań, czyli dokładnie o stąd. Tutaj stąd musimy to odczytać. Te wszystkie liczby trzeba do siebie dodać. No to dodajemy czwórkę, dwójkę, siódemkę, jedynkę, następnie piątkę, dwójkę oraz trójkę i szóstkę. Ta suma jest równa 30. Czyli 30 pracowników wykonało wadliwe detale i teraz jeśli od łącznej liczby pracowników odejmiemy 30 pracowników, którzy wykonali wadliwe detale, otrzymamy liczbę pracowników, którzy wykonali detale bez wad. No i teraz policzymy, jaki procent wszystkich pracowników wykonało niewadliwe detale, tak? Czyli musimy wziąć taki na początek może ułamek 20 pięćdziesiątych. Skrócimy ten ułamek przez 10. I teraz, żeby ułamek 2 piąte zamienić na procent, musimy pomnożyć ten ułamek przez 100%. No to jeszcze może skróćmy piątkę i 100 przez 5. 2 razy 20% to 40%. I to jest odpowiedź do pierwszej części zadania. Za chwilkę odcinki bonusowe i kolejne przykłady.